Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam ćwiczenia na plecy, ale nie tylko, które wykonałem na treningu w nowo otwartej warszawskiej siłowni Kiler Gym. No dobra, na wstępie rozgrzałem się na orbitreku, parę minut dogrzałem stawy, ale tego nie nagrywałem, bo jest to po prostu chyba e, nudne. I uwaga, tak, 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 na tym treningu nie używałem zbytnio wolnych ciężarów. Dlaczego? Ponieważ odwiedzając nową siłownię, chciałem stestować nowe maszyny, poczuć inne ruchy, doznać innych bodźców treningowych, więc proszę mi tu nie pisać, że co to za trening bez podciągania i wolnych obciążeń, e, wolnych ciężarów typu wiosłowania sztangą, hantlą, to mogę zrobić praktycznie e, wszędzie. E, pierwszą maszyną, której użyłem, była e, taka, w której to przede wszystkim angażowałem mięśnie obłe większe, delikatnie również najszersze, ale także czworoboczne, w szczególności dolną część mojego grzbietu. Jak widzimy na filmie, maszyna porusza się w takiej trajektorii, że tak powiem, że mamy ten ruch po łuku dość szeroko i właśnie tam będą dominować mięśnie obłe większe. Także generalnie popracuję tutaj raczej górna część pleców. Wykonałem trzy serie po dwanaście powtórzeń, nie zakładałem jakichś ogromnych ciężarów, chciałem po prostu wyczuć nowy sprzęt, który naprawdę fajnie chodzi. Po minutowej, maksymalnie dziewięćdziesięciosekundowej przerwie przeszedłem do kolejnej maszyny i tak naprawdę jest to wiosłowanie w podparciu o klatkę piersiową tułów na maszynie T-bar, nazywanej po angielsku również Chest Supported Row. No jakie mamy tutaj plusy? Przede wszystkim ruchome rączki, stabilną pozycję ciała, bo nie męczymy tutaj odcinka lędźwiowego pleców. Zapierając się klatką piersiową czy też tułowiem, możemy skupić się na ruchu wiosłowania czy też przyciągania po prostu obciążenia. Ten T-bar możemy regulować w fajny sposób. Możemy mieć szersze ustawienie, węższe ustawienie poprzez regulację tych uchwytów. Możemy chwytać nachwytem, podchwytem, neutralnie i właśnie ten ostatni chwyt został przeze mnie tutaj e, użyty. Angażowałem zarówno mięśnie najszersze grzbietu, jak i oczywiście czworoboczne, ściągając mocno e, łopatki do siebie. Wykonałem trzy serie po dwanaście powtórzeń, a sprzęt uważam za bardzo dobry. Oczywiście problemem wszystkich T-barów z podparciem na klatkę piersiową jest to, że przy większym obciążeniu no po prostu nas delikatnie przydusza i niewygodnie jest no po prostu oddychać. Dobra, kolejne ćwiczenie, które wykonałem na plecy, było to wiosłowanie poziome, takie przyciąganie horyzontalne na takim kombajnie, takiej fajnej maszynie z ruchomymi rączkami. Naprawdę doskonale można tutaj wyczuć mięśnie najszersze grzbietu, bo jeśli chwycimy te uchwyty neutralnie, młotkowo i będziemy przyciągać ramiona dość blisko tułowia, to właśnie latissimus dorsi, czyli te najszersze, popracują naprawdę konkretnie. Mamy odpowiednie zaparcie na nogi, na stopy. Dzięki temu możemy utrzymać proste plecy, brzuch napięty i solidnie powiosłować. Trzy serie po dziesięć powtórzeń. Maszyna również jest oceniona przeze mnie bardzo dobrze. Minuta, dziewięćdziesiąt sekund przerwy i co? Przechodzę na kolejny sprzęt i uwaga, no tutaj naprawdę doskonale wyczułem mięśnie najszersze, czworoboczne również. Jest to niespotykana maszyna, chyba nazywa się Multi Deadlift Row, Single arm, nie wiem, też na dwie ręce, także tutaj możemy sobie zarówno wykonać jednorącz, jak i oburącz. Podpieramy się jedną ręką, możemy ustawić swoje nogi, swój tułów odpowiednio, oczywiście proste plecy, brzuch napięty i przyciągamy ramię w kierunku mniej więcej pępka czy też bioder, aktywując mięśnie najszersze grzbietu, między innymi rozciągając je i spinając. Raz jedna, raz druga strona przeze mnie została wykonana. Po trzy serie i dwanaście powtórzeń. Naprawdę fajny sprzęcik. E, możemy sobie tutaj różne opcje regulować, czy wysokość tego podparcia na drugą rękę, czy właśnie to, e, że wykonujemy ćwiczenie oburącz, czy też właśnie jednorącz. A pamiętajmy, że mięśnie najszersze grzbietu lubią ćwiczenia wykonane pojedynczo, tak, na jedną i drugą stronę, ponieważ wtedy tak naprawdę możemy tylko odpowiednio rozciągnąć i skrócić ten e, mięsień. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia na maszynie typu takie pull down high row. Nie wiem dokładnie, e, czy front pull down, nie wiem jak się dokładnie nazywa, ale maszyna fantastycznie angażuje również mięśnie najszersze grzbietu. Oczywiście jeżeli wykonamy odpowiednio ruch. Wybrałem tu opcję jednorącz, gdzie mogę skupić się nad lewym, potem prawym najszerszym. Wrzucę Wam tylko film z jednej strony, żeby Was tutaj już nie zamęczać. No i mamy podparcie oczywiście na swoje uda. Dzięki temu możemy skupić się na mocnym przyciąganiu ramienia w kierunku tułowia, w kierunku bioder, aktywując dolną część mięśni najszerszych grzbietu. I oczywiście, jeżeli bardziej chcemy skupić się nad czworobocznym mięśniem, tą górną częścią, to w poprzednich ćwiczeniach, bynajmniej w niektórych, wystarczyłoby po prostu te ramiona unosić nieco wyżej, tak jak na maszynie Chest Supported Row.
Doskonała maszyna, fajnie tutaj wchodzi po prostu na mięśnie pleców, ten bodziec, dobierając odpowiedni ciężar, możemy skupić się na fajnym tutaj progresowaniu. No dobra, i wiecie co? Wykorzystałem też fajną maszynę na prostowniki grzbietu, ale także mięśnie pośladkowe oraz grupę kulszowo-goleniową i wykonałem tak zwane wyprosty tułowia, delikatnie bioder na ławce rzymskiej, ale z takim przyczepionym wyciągiem. Maszyna jest ze stosem, czyli z obciążeniem regulowanym i chwytając ten drążek, ten kijek na dole, mogłem skupić się na angażowaniu nie tylko dolnej części pleców, ale również właśnie mięśni pośladkowej grupy kulszowo-goleniowej. Jeżeli bardziej chciałbym skupić się nad prostownikami grzbietu, powinienem bardziej się garbić i prostować w plecach, a ja właśnie utrzymałem te plecy w miarę proste, żeby również poczuć po prostu tylną taśmę, jeśli chodzi o moje uda. No i właśnie, pośladki, trzy serie po piętnaście powtórzeń i co? No przecież muszę jeszcze zrobić biceps, więc poszedłem na specjalną maszynę typu modlitewnik. Wygodnie, tak, przyjemnie. Położyłem tricepsy na pulpicie, chwyciłem drążek i popompowałem solidnie dwugłowe ramienia. Uwaga, w skróceniu, ponieważ na modlitewniku, gdzie mamy ramiona wysunięte przed tułów, przed klatkę piersiową, bardziej angażujemy głowy krótkie, ogólnie nasze bicepsy w skróceniu. Na innym treningu robię ćwiczenie na biceps, w którym to bardziej popracują głowy długie, czyli po prostu ramiona mam bardziej wysunięte za swój y, tułów. Samą wizytę w Kiler Gym uważam za udaną, fajne maszyny, rzeczywiście widać, że właściciel zna się y, po prostu na kulturystyce, na treningu, na sprzęcie, wie co dobre dla naszych mięśni, także bardzo fajnie było, było tam poćwiczyć. Nie stestowałem wszystkich maszyn, bo prawdopodobnie musiałbym zrobić trening całego ciała, coś tam poskubałem, coś popróbowałem, ale no generalnie mięśnie grzbietu naprawdę można tam mocno potrenować, także polecam, a w ogóle delikatnie, subtelnie Wam sugerując, ten trening na tych maszynach i tak naprawdę pozwoli waszym, waszym plecom, waszym mięśniom grzbietu się solidnie rozwijać. Także dajcie znać, czy taki format filmu z treningiem i wizytą w siłowni jest dla Was fajny, ciekawy. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i oczywiście widzimy się w kolejnych materiałach. Do celu z pasją. Cześć!